Ta agentka musi sprzedać dom za milion, ale gdy podchodzi, schody pękają, a dom kicha, chory na ligmę. Próbując wejść, klamka parzy. Dom ma gorączkę, lecz agentka tylko przykleja gumę do licznika. Nagle czuje okropny smród z łazienki, a gdy widzi zapchany zlew, uderza go ręcznikiem i pryska perfumami, ale to łaskocze nos domu, który kicha, wyrzucając kobietę. Mając tylko pięć godzin na sprzedaż, siłą otwiera okna. Dom, wściekły, kicha głośniej, wyrzucając meble. Nagle agentka zauważa dziwną książkę na podłodze. Widzi, jak szczęśliwy był dom, gdy dbali o niego poprzedni właściciele. Postanawia go wyleczyć. Dom uśmiecha się radośnie, gdy podaje mu lekarstwo. Naprawia klimatyzację, przywracając normalną temperaturę. W końcu, zamiast sprzedawać, sama kupuje dom za dziesięć złotych.